Ofiarujcie siebie w tym momencie. Ofiarujcie swoje troski, swoje cierpienia, swoje zawody, swoje smutki, swoje radości, swoje prośby. Pamiętajcie, że msza posiada wartość nieskończoną. Dlatego bądźcie hojni w ofiarowywaniu siebie i w prośbie. Za pierwszymi aniołami szli inni, którzy nie mieli nic w rękach, którzy mieli je puste. Dziewica rzekła: aniołowie ludzi, którzy są tutaj, ale nigdy nic nie ofiarowują. Nie są zainteresowani przeżywaniem każdego momentu liturgicznego mszy i nie mają darów, które mogliby przynieść przed ołtarz Pana. Na samym końcu szli jeszcze inni aniołowie, bardzo smutni. Mieli ręce złożone do modlitwy i spuszczony wzrok. To aniołowie stróżowie tych osób, które są tutaj, a jakby ich nie było, bo przyszły przymuszone, przyszły z obowiązku, bez żadnego pragnienia uczestniczenia we mszy świętej. Ich aniołowie są smutni, ponieważ mogą przynieść przed ołtarz jedynie swoje własne modlitwy. Nie zasmucajcie waszych aniołów stróżów. Proście o wiele. Proście o nawrócenie grzeszników, o pokój na świecie, za swoich krewnych, za swoich sąsiadów, za tych, którzy się polecają waszym modlitwom. Proście, wiele proście, nie tylko dla siebie, lecz i dla innych. Pamiętajcie, że ofiara jest bardziej miła Panu, kiedy składacie w niej całkowicie samych siebie, aby Jezus, zstępując, przekształcił was przez swoje zasługi. Co masz do ofiarowania Ojcu od siebie? Nicość i grzech. Kiedy jednak składacie siebie w ofierze, zjednoczeni z zasługami Jezusa, taka ofiara jest miła Ojcu. Procesja była niewyobrażalnie piękna. Potem znikły mi sprzed oczu wszystkie te istoty niebieskie składające hołd przed ołtarzem, jedne kładące swój dar na ziemi, inne klękające z twarzą prawie przy ziemi i potem podchodzące do niego.
Nastąpił końcowy moment prefacji, kiedy zgromadzenie odmawiało święty, święty, święty. Nagle wszystko, co było za celebransami, znikło. Po lewej stronie, za arcybiskupem, jakby po przekątnej, pojawiły się tysiące aniołów. Wszyscy mieli na sobie tuniki, jakby białe alby. Podobni byli do kapłanów lub ministrantów. Wszyscy klękali z rękami złożonymi do modlitwy i z szacunkiem pochylali głowy. Słychać było cudowną muzykę, jakby niezliczone chóry o różnych głosach. Wszyscy harmonijnie mówili, łącząc się z ludem: święty, święty, święty. Nastąpiła chwila konsekracji. Moment wspaniałego cudu nad cudami. Po prawej stronie arcybiskupa i za nim pojawił się tłum różnych postaci. Ich oblicza również były promienne, pełne radości. Mieli twarze w tym samym wieku. Nie umiem powiedzieć dlaczego. Wydawało mi się, że byli to ludzie w różnym wieku, a jednak twarze mieli takie same, bez zmarszczek, szczęśliwe. Wszyscy też uklękli przed śpiewem Święty, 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 święty Pan Bóg. Nasza Pani powiedziała, wszyscy oni to święci i błogosławieni nieba. Pośród nich są także dusze waszych krewnych, którzy już cieszą się obecnością Boga. Wtedy zobaczyłam, że dokładnie po prawej stronie arcybiskupa, w odległości jednego kroku za celebransem, jakby nieco nad ziemią, klęczała Najświętsza Dziewica na tkaninach bardzo delikatnych, przeźroczystych i równocześnie świetlistych, jak krystaliczna woda. Miała ręce złożone i patrzyła uważnie, z szacunkiem na celebransa. Mówiła do mnie z tamtego miejsca cicho, prosto do serca, nie patrząc na mnie.
Zwróciłaś uwagę na to, że widzisz mnie nieco za arcybiskupem, prawda? Tak powinno być. Przy całej miłości, jaką mi okazuje mój syn, nie dał mi godności, którą daje kapłanowi, żebym mogła nosić go moimi rękami codziennie tak, jak czynią to ręce kapłańskie. Dlatego muszę klęczeć w tym miejscu, czując głęboki szacunek dla kapłana i dla cudu, który Bóg realizuje przez jego posługę. Boże mój, jaką godność, jaką łaskę zlewa Pan na dusze kapłańskie, a ani my, ani czasem wielu z nich nie uświadamia sobie tego. Przed ołtarzem zaczęły się pojawiać jakieś ciemne postacie, szare, które wznosiły ręce do góry. Najświętsza dziewica powiedziała: to błogosławione dusze czyśćcowe, które czekają na wasze modlitwy, aby doznać ochłody. Nie przestawajcie się modlić za nie. One modlą się za was, jednak nie mogą prosić same za siebie. To wy powinniście prosić za nie, aby im pomóc wyjść na spotkanie z Bogiem, aby cieszyły się Nim wiecznie. Jak widzisz, jestem tutaj cały czas. Ludzie odbywają pielgrzymki i szukają miejsc mojej obecności. Jest to dobre z powodu wszystkich łask, które tam się otrzymuje, jednak w żadnym objawieniu, w żadnym miejscu nie jestem obecna dłużej niż na mszy świętej. U stóp ołtarza, gdzie jest celebrowana Eucharystia, zawsze mnie spotkają. Pozostaję u stóp tabernakulum z aniołami, ponieważ jestem zawsze z Nim. Widzieć to piękne oblicze Matki w tym momencie. Święty. Jak również ich wszystkich promieniejących z rękami złożonymi w oczekiwaniu tego cudu, który się powtarza ustawicznie, to jakby być w samym niebie i pomyśleć, że są ludzie, którzy w tym momencie są roztargnieni albo nawet rozmawiają ze sobą. Z bólem to mówię. O wiele bardziej może mężczyźni niż kobiety stoją z założonymi rękami, jakby oddawali hołd Panu tak, jak równy z równym. Dziewica odezwała się. Powiedz ludziom, że nigdy człowiek nie jest bardziej człowiekiem niż wtedy, gdy zgina kolana przed Bogiem.
Celebrans wypowiedział słowa konsekracji. Był osobą normalnego wzrostu, lecz nagle jakby zaczął wzrastać, przekształcać się w osobę pełną światła, światła nadprzyrodzonego, od białego do złotego. Światło otoczyło go i stało się bardzo mocne na twarzy, tak że nie mogłam już dostrzec jego rysów. Kiedy podniósł hostię, zobaczyłam jego dłonie. Miały na grzbiecie znaki, z których wychodziło wielkie światło. To był Jezus.